Kochani, przed Wami deser. Opowiem Wam, jak kontroluję emocje dzisiaj po tak naprawdę 13 latach doskonalenia się z zakresu rozwoju duchowego, osobistego. Także przed Wami wiedza, która <laughs> będzie się mogła wydawać zabawnie prosta, ale taka ona jest w rzeczywistości. Wszystko to, co się wydaje ludziom, że jest jakieś takie niewyobrażalne, zauważyłem. Gdy już wiemy jak, to one są dziecinnie proste. I teraz sobie tylko wyobraźcie, że potraficie wyższe poziomy świadomości dobierać odpowiednio do danych sytuacji. I tak jak mam nadzieję, że już oglądaliście poprzednie wszystkie filmiki, jeżeli nie, to koniecznie musicie do nich wrócić, żeby zrozumieć w ogóle cokolwiek z tego. Także kochani, wyobraźcie sobie, że takie emocje jak ochota, miłość, odwaga, akceptacja, radość, rozum, no oświecenie może trudniejsza sprawa, ale pokój, że potraficie świadomie w te wibracje wpadać w sytuacjach, kiedy są one Wam potrzebne. No i teraz zróbmy tutaj taki hipotetyczny, znaczy nie hipotetyczny, powiedzmy taki mój dzień, gdzie siedzę na przykład i piszę książkę, po czym wbiega do mojego pokoju Sara na totalnej radości, cała mokra, prosto spod prysznica i teraz ja skoncentrowany, bo piszę ważne rzeczy. Teraz kiedyś mówiłem zawsze: Sara, nie, nie rób, nie dotykaj, nie wolno, nie teraz i tak dalej. A dzisiaj nauczyłem się odkładać ten laptop i po prostu wskakiwać na radość. To jest, kochani, przez kill, żeby nie odpychać dzieci, nie odpychać ludzi w takich różnych sytuacjach, tylko umieć wejść na przykład na zabawę i się dobrze bawić. Kolejny motyw jest taki, jak jadę na siłownię i tam staram się cały czas być na spokoju, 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 żeby bateria była naładowana, ale gdy podnoszę duże ciężary albo robię już takie do odciny ćwiczenia, żeby aktywować w sobie ochotę do przełamania każdego tego najtrudniejszego powtórzenia. To nie zrobicie tego na wibracji pokoju, no musicie się trochę wkurzyć, musi się w was trochę ta energetyka zmienić. Kolejny motyw jest taki, jak na przykład przychodzicie na obiad rodzinny i rodzice zaczynają się kłócić. I teraz już zaczyna was troszeczkę rosnąć, a zmieniacie się na, nazwijmy to, miłość. I po prostu obdarowujecie ich serdecznością, dobrocią, ciepłem, które zaczyna im się pomału udzielać. Nie wciskacie, nie chcecie ich zmienić na siłę, tylko jesteście spokojem. Kochani, w sytuacji życiowych, w których możemy zmieniać te poziomy świadomości na takie wybrane, jest cała masa, bo to jest nieprawdopodobne. I teraz sobie tylko wyobraźcie, że w każdej sytuacji będziecie mieć idealnie dobrany stan świadomości.
I tutaj też przygotowałem taki slajdzik, że właśnie, aha, to było akurat względem sportowców, ale to możemy to omówić, że na zawodach tak naprawdę najbardziej optymalny na przykład dla sportowców jest poziom pokoju i ochoty, bo to jest przemieszanie bycia tu i teraz, state of excellence, a jednak tym ciśnieniem, które napędza nas do działania, ale to jest mimo wszystko bezwysiłkowe ciśnienie, to nie jest takie chorobliwe pragnienie, które paraliżuje, tylko taka fajna ochotka. Na treningu musimy przyjmować dużo informacji, ale potrafić też to na ochocie i na pełnym spokoju potem wprowadzać w życie. Regeneracja to jest pokój, medytacja, wyciszenie, full relaksacja. W relacjach no najwspanialsza jest radość, miłość, no i tak samo pokój. To są piękne, piękne, przepiękne wibracje, gdzie przebywając z takimi ludźmi, no jest cały czas śmiesznie i luźno. I teraz tutaj ja zauważyłem, że właśnie podczas jakby już te zabawy z tymi emocjami przez wiele lat, najpiękniejszym poziomem wyjściowym do życia jest pokój, gdzie mamy ten taki bezkresny luz w sobie, poczucie błogości, dystans do myśli, dystans do emocji. To jest naprawdę przepiękny poziom, który życzę, żeby każdy człowiek osiągnął, z którego później możemy wskoczyć trochę na pragnienie, trochę na ochotę, trochę na radość, trochę na rozum, jak trzeba coś rozwikłać, jakiś problem rozwiązać. To jest coś nieprawdopodobnego, jak to życie może wyglądać. I teraz, kochani, przechodzimy do techniki. Jak to wygląda, że ja dzisiaj tak kontroluję te emocje? I teraz <laughs> zapnijcie pasy, bo może to być dosyć śmieszne dla niektórych z Was. Tu zadam Wam pierwsze pytanie. Jak ja mam Wam wytłumaczyć, że podnoszę rękę? I teraz każdy z Was to potrafi zrobić, nie? Unieść rękę. Możesz zrobić test, proszę, podnieś rękę. No możesz. No i teraz jakim cudem działa to tak, że Ty chcesz podnieść rękę i ona się podnosi? No to jest, nazwijmy to, siła woli naszej. No i teraz tak samo jak mamy moc, by wstać, by osiągnąć coś, by podnieść rękę, by zacisnąć pięść, my tak samo możemy kontrolować nasze emocje. Tak samo, po prostu wolą. I teraz wyobraźcie <laughs> sobie, że już serio mam tak, że ja nie muszę stosować żadnych technik, ja nie muszę robić jakichś cudów wianków. Ja po prostu chcąc czuć się bardziej szczęśliwi, i teraz dla Was test, uśmiechnijcie się. I teraz powinniście poczuć, jeżeli się uśmiechnęliście, no dawać, dawać, że od razu zmienia się w naszym ciele energetyka. I ja to właśnie łączę Wolę zmiany na dany poziom świadomości z ciałem. Czyli jeżeli chcę poczuć więcej radości, no to koniecznie się muszę uśmiechnąć, bo uśmiechniętym jak jestem, to jest mi dużo łatwiej. Gdy chcę wejść na poziom pokoju, rozluźniam się bardzo. Uwalniam, jeżeli oglądaliście wcześniejszy mental o też kontrolowaniu emocji, uwalniam wszystko. Uwalniam myśli, uwalniam emocje, uwalniam, uwalniam, uwalniam. I tam jest taka fajna błogość. Jeżeli muszę rozwikłać jakiś problem, no to uruchamiam, tak teraz do Was będę mówił bardzo poważnie, uruchamiam tą wibrację rozumu, żeby coś zrobić, coś osiągnąć, coś zoptymalizować. Zaczynam być na wibracji rozumu. Jeżeli chcę wejść na ochotę, turbo działanie, jakiś dobry trening zrobić, jest motywacja, napięcie troszeczkę ciała, no i teraz wchodzimy i jedziemy. Jeżeli chcę wejść na odwagę, chociaż to też się już rzadko zdarza, no ale powiedzmy, że chcę wejść na odwagę, to sobie przypominam historię ludzi sukcesu, też zaczynam te ciało troszeczkę dopinać i to dawaj, lecimy, wchodzimy do tej rzeki. I teraz łącząc ciało razem z wolą, by zmienić stan emocjonalny, nauczyłem się po moim przypadku, no już od roku nieźle kontroluję emocje, tak już grubo, to po 12 latach naprawdę mój poziom samokontroli to jest jakaś abstrakcja dla takiego, nazwijmy to, zwykłego Kowalskiego, który nigdy ani rozwoju osobistego, ani rozwoju duchowego, no nic nie przeorał. To ludziom się to wydaje totalną abstrakcją. Także, kochani, tak, nie wytłumaczę Wam dokładnie, jak jestem w stanie podnieść rękę, jedną albo drugą. Tak samo nie mogę dokładnie nazwać, jak ja to robię, że zmieniam te stany świadomości tak łatwo. Ale to jest takie proste. My wystarczy, że czegoś chcemy i jesteśmy w stanie to zrobić. I teraz nie przejmujcie się, jeżeli na początku Wam to nie będzie wychodziło. Wtedy zastosujcie technikę z poprzedniego filmu, o której mówiłem, że trzeba chcieć, zaakceptować i uwolnić emocje. Zacznijcie od tamtego, a z czasem zobaczycie, że będziecie w stanie coraz lepiej, coraz szybciej zmieniać emocje, poziomy świadomości na zawołanie. To jest możliwe do osiągnięcia i to jest nieprawdopodobne, jakie to jest piękne później. Jak cały czas sobie wychodzicie z wibracji spokoju, a później jeszcze skaczecie na potrzeby różnych rzeczy po innych poziomach. No to jest nieprawdopodobne. I teraz Everestem już w tym jest to, że większości osobom wydaje się, że kontrolowanie, nazwijmy to emocji, jest wtedy, gdy naturalnie czuję złość, a zmieniam to na przykład na spokój. Naturalnie jest żądza, a czuję wdzięczność. Gdy już jesteśmy na turbo high poziomie, to wtedy już to wygląda tak, że zanim się coś wydarzy, już jesteś na wybranej Na wybranym poziomie świadomości, na wybranej emocji. Idąc na trening, już gdzieś tam się ten plan tworzy w głowie. Idąc na jakąś rozmowę, już przygotowujecie się, na jakiej wibracji chcecie być. Na najwyższym poziomie to już wy decydujecie, zanim się coś wydarzy, na jaką emocję mieć w ciele. Czy już się przygotowujecie przed. Także to już jest top, high level pro sposób na samokontrolę. Nagrałem to przede wszystkim dla Was dlatego, żebyście wiedzieli, że tak się da, że to jest możliwe i jakie proste i banalne to z jednej strony jest. Kochani, nasza siła woli jest nieprawdopodobna. Wznieśliśmy się w powietrze, byliśmy na Księżycu, stworzyliśmy takie gadżety, że głowa mała. Jest internet. Wierzcie mi, że możemy kontrolować swoje emocje. Jest to dużo prostsze, niż się większością osobom wydaje. Można zrobić to tak prosto, jak zwyczajne podniesienie ręki. Wystarczy to potrenować, tak samo jak trening na siłowni. Nie będzie to tak, że pójdziecie raz i od razu urośniecie. Trzeba sobie na to zapracować. Ale jeżeli zrodziła się w Was wola, żeby Wasze życie było fenomenalne w każdym aspekcie, żeby osiągać sukcesy zarówno finansowe, mieć fajną rodzinę, spokój ducha, to wierzcie mi na słowo, że jest to do osiągnięcia, jest to możliwe. Z tym Was, kochani, zostawiam. Bardzo Wam polecam przestudiowanie tych poziomów świadomości, które macie do pobrania w opisie tego filmu. Wiedza o wyższych poziomach świadomości całkowicie zrewolucjonizowała moje życie, ułatwiła mi tą samokontrolę dużo bardziej, bo w końcu umiem nazywać te wszystkie emocje, rozróżniam je. Kiedyś to tylko było czarno-białe, że albo czułem się źle, albo dobrze. A teraz się nauczyłem dzięki tej wiedzy kontrolować te emocje jeszcze tak chirurgicznie, można by powiedzieć. Kochani, nieprawdopodobna przyszłość przed nami. Bardzo Wam dziękuję. Napiszcie proszę w komentarzach, co sądzicie o całej tej serii tych filmów. Każde ciepłe słowo już z góry dziękuję. Jest mi bardzo miło. No i nie mogę się doczekać następnych materiałów, bo te wyższe poziomy świadomości można przełożyć na wszystko i oczekujcie książki dla niedługo dla sportowców, bo już dawno nic nie napisałem dla Was. To będzie totalna rewolucja. Obsesja doskonałości była i jest bestsellerem, ale myślę, że jak połączymy to z wyższym poziomem świadomości, to to będzie coś nieprawdopodobnego. Kochani, tak samo zachęcam Was do kupna książki, którą właśnie napisałem. Link macie w opisie. Ci z Was, którzy chcą wejść dalej w ten temat, polecam Wam serdecznie. Tak samo polecam książki Davida Hawkinsa, Technika uwalniania, Siła czy moc, Przekraczanie poziomu świadomości, Oko oko z jaźnią, ale są bardzo trudne książki i dobrze by było, żebyście najpierw przestudiowali tą moją, bo ona Was jakby wprowadzi w to, a dla osób, które chcą wejść jeszcze głębiej do rzeki, te książki też serdecznie polecam. Także trzymajcie się serdecznie, do zobaczenia i miłej zabawy z samokontrolą emocji. Cześć.